Cześć, witajcie na kanale Marketing Expert, ja nazywam się Kamil i w tym filmie pokażę Wam, jak możecie zacząć robić reklamy na YouTube, waszego sklepu internetowego, ale i nie tylko, bo jeżeli prowadzicie jakiś inny biznes i chcecie prowadzić reklamy na YouTubie, no to ta wiedza zdecydowanie Wam w tym pomoże. Zanim jednak przejdę do konkretów, to zapraszam do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami, i zapraszam do oglądania. Na tym kanale jest już jeden film dotyczący robienia reklam na YouTubie, natomiast były to bardziej reklamy pod promowanie swojego własnego konta na YouTubie, swojego własnego kanału czy filmów. Natomiast w tym filmie pokażę Wam, jak to robić, jak robić reklamy na YouTubie pod promowanie produktu, promowanie sklepu internetowego czy jakiegoś swojego własnego biznesu. Robi się to troszkę inaczej, natomiast będzie kilka podobnych elementów. Pierwszą rzeczą, którą ujrzycie po założeniu konta, jest oczywiście takie okienko. Będziecie musieli zaraz tam podać kilka różnych danych, natomiast nie będziemy sobie tutaj nic klikali, tylko przejdziemy od razu do przełącz na tryb eksperta i to jest okienko, które widzi każdy w momencie, kiedy zaczyna robić reklamy, tam później. Przejdziemy sobie teraz, kliknijmy na przykład na sprzedaż. Nas będzie interesować ta kampania wideo, natomiast nie możemy tego na razie zrobić. Musimy podać kilka danych i założyć konto, więc klikamy ten oto link, który znajduje się tutaj. Wybieramy oczywiście kraj rozliczenia, strefę czasową i walutę. Tutaj możemy sobie zaznaczyć nie, tak. To już od Was zależy, więc Wasze konto zostało utworzone. Wyświetlamy swoje konto i w tym momencie mamy ten cały przegląd, to nasze główne okno, gdzie będzie widać wszystkie różnego rodzaju kampanie, które prowadzimy, czy inne tego typu elementy. Na ten moment nie widać jeszcze żadnej kampanii, ponieważ żadnej kampanii nie mamy. Możemy kliknąć sobie nowa kampania, utworzyć ją i przejść dalej. Natomiast na początku chciałbym Wam pokazać tutaj, jak klikniemy sobie kampanię, to tutaj będą wyświetlały się wszystkie Wasze kampanie, które macie. No i teraz ważną rzeczą jest to, aby ustawić sobie kolumny, które, bo tu mamy na przykład kolumnę budżet, stan, typ kampanii i tak dalej. Do takiego fajnego analizowania tej kampanii na samym początku nie potrzebujemy strasznie dużo kolumn różnego rodzaju, tak jak na przykład to jest w przypadku Facebooka, ale kliknijmy sobie tutaj kolumny i pokażę Wam, które kolumny na sam początek Wam zdecydowanie wystarczą, więc klikamy sobie atrybucja i mamy tutaj konwersję, aktualny model, koszt kon- na konwersję i wartość konwersji. Będzie nam to pokazywało konwersję, czyli ilość zakupów, koszt danego zakupu, no i całkowitą ilość zarobionych pieniędzy jakby z tych zakupów, czyli całkowitą wartość tych konwersji. Możemy sobie to zastosować, no i w tym momencie będziemy to wszystko widzieli. Mamy konwersję, koszt konwersji, wartość konwersji. To, jak, to na ten moment nam wystarczy. No i w tym momencie teoretycznie moglibyśmy zacząć robić reklamę, ale potrzebny jest jeszcze tak zwany pixel. To jest w przypadku Facebooka jest oczywiście taki pixel, w przypadku Google również jest coś takiego. Ma to na celu śledzenie różnego rodzaju rzeczy, czyli między innymi tych zakupów, czy dodań do karty, czy czegokolwiek tam innego.
Mm, Aby połączyć takiego Pixela z Google Ads, to wy- trochę inaczej to działa niż jeżeli chodzi o Facebook. Natomiast wystarczy, że użyjecie sobie takiej oto aplikacji na Shopify, bo teraz jeżeli chodzi o Shopify, jeżeli chodzi o WordPressa, to może to zostawię na jakiś inny temat, ale myślę, że znajdziecie mm, takie filmy na YouTubie i będziecie mogli to sami podłączyć, to nie jest jakieś bardzo trudne. Jeżeli chodzi o Shopify, bo tutaj głównie rozchodzi się nam o Shopify, no to tą aplikację możecie użyć i podłączyć swojego tego Google Pixela. Po podłączeniu wszystkich tych elementów tak naprawdę jesteśmy gotowi do tego, żeby zacząć robić tą reklamę, ustawić tą kampanię. Ale brakuje nam jeszcze jednego ważnego elementu i w sumie najważniejszego w tym wszystkim jest to reklama. Więc pokażę Wam, jak mniej więcej ustrukturyzować tą reklamę, tak żeby była przyciągająca, jak ja robię reklamy, e, no i jak krok po kroku to wygląda. W sensie nie pokażę Wam, jak macie nakręcić tą reklamę, czy w jakim programie zmontować, e, ponieważ to raczej już do, od Was zależy. E, Myślę, że warto, jeżeli chodzi o Google Ads, warto zamówić ten produkt i nakręcić coś nawet z własnym e, telefonem. Ja jeszcze kiedyś tam, jak zaczynałem robić reklamę w Google, to kręciłem reklamy produktów na, swoim telefonem, podstawiałem do tego głos i e, takie reklamy w sumie najlepiej się sprzedawały. Tak więc nie ma tutaj jakiegoś wielkiego, tylko wiadomo, no trzeba zamówić ten produkt, później możecie to w każdym darmowym nawet edytorze połączyć, dodać swój głos i wszystko będzie ok. Pokażę Wam jednak, jak wygląda taka struktura takiej, te, takiej reklamy, ponieważ chciałbym, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak to, jak to zrobić. Czyli najpierw mamy sobie takie pięć pierwszych sekund, czyli mamy pięć pierwszych sekund. To jest taki czas w sumie najważniejszy w tej reklamie, który ma na celu przyciągnąć uwagę tego naszego klienta. Tak więc napiszmy sobie tutaj H jako hook, jako coś, co ma przyciągnąć tego naszego klienta. Później mamy taki trochę dłuższy czas, to trwa tak od piętnastu do dwudziestu, a troszkę mi się tu wyjechało, od piętnastu do dwudziestu sekund. I jest to czas, w którym mamy przedstawić, czyli w hooku mamy przedstawić trochę taki problem, który posiadają te osoby, natomiast w piętnaście dwadzieścia sekund tutaj rozwiązanie tego problemu, czyli napiszę sobie rozwiązanie. Jest to rozwiązanie tego problemu, czyli przedstawia produkt i jak ten produkt może rozwiązać ten problem, który został przedstawiony na przykład w tych pierwszych pięciu sekundach. Tak więc ten element tutaj jest również bardzo ważnym elementem tej kampa- kampanii, ze względu na to, że on tutaj ma pokazywać działanie tego produktu, no i jak ten produkt wpływa na to rozwiązanie tego problemu, które posiadają ci potencjalni klienci. No i mamy tutaj trzeci taki element, to też trwa od jakichś pięciu do dziesięciu sekund.
E, tu również można to dać do dziesięciu sekund, oczywiście pierwsze pięć jest najważniejsze. E, nie, no w sumie pierwsze pięć jest na-, najważniejsze. Tutaj mamy dziesięć sekund i tutaj mamy, ja sobie tu dam R, jakieś takie reviews, czyli przedstawiamy jakieś opinie klientów na temat tego produktu, czy pokazujemy jakieś opinie ze strony, e, coś takiego, ale najlepiej jakbyście mieli w ogóle nagranie jakiegoś, e, jakiejś osoby, która mówi coś na temat tego produktu, to na pewno tutaj fajnie wpłynie. E, kolejne dziesięć, pięć, dziesięć sekund to jest taki czas, gdzie macie przedstawić, dlaczego osoby to powinny kupić dodatkowo, czyli, e, że macie na przykład darmową wysyłkę, albo macie em, na dwadzieścia cztery godziny jest jakaś przecena pięćdziesiąt procent, albo że, e, posiadacie, mm, tutaj w Polsce magazyn, czy tam w U S A, że bardzo szybki shipping i tak dalej, więc tutaj również taki element wpływa. No i mamy takie jakieś pięć sekund, y, na samym końcu. E, I tutaj mamy zachęcić osobę do kliknięcia, czyli mówimy: kliknijcie w link pod spodem, e, przejdźcie na stronę i zakupcie, czy coś takiego. Ważne jest to, żeby tutaj bardzo dużo osób o tym zapomina, natomiast ważne jest to, żeby, e, skierować tą osobę, żeby ona wiedziała, gdzie ma pójść, gdzie ma kliknąć, e, i gdzie może sobie kupić ten produkt. Tak więc tak wygląda mniej więcej struktura takiego wideo, które zazwyczaj mi przynosiło zyski i które wielu osobom przynoszą zyski, jeżeli w ten sposób to ustrukturyzujecie. E, możecie to stworzyć, możecie teoretycznie użyć jakiś wideo z internetu tych produktów i, e, złączyć to w całość, natomiast tutaj może być problem, w przypadku Facebooka ta reklama jest troszkę mniejsza, tutaj są jednak inne troszkę te rozmiary tego wideo. No, moglibyście to zrobić, ale jednak zachęcam do tego, żeby kupić, e, ten produkt, e, i nakręcić nawet coś swoim własnym telefonem, dodać do tego głos. Pamiętajcie, żeby dodać do tego jakiś głos, żeby to nie było takie samo wideo. No i wtedy myślę, że będzie to fajnie działało. Po tym jak macie tą reklamę, e, to możecie przejść do od-, utworzenia takiej kampanii. Tak więc przechodzicie, klikacie sobie na przykład tutaj plusik, e, otwiera wam się takie okienko, klikacie nowa kampania, oczywiście wybieramy sobie sprzedaż i wybieramy kampanię wideo. E, tutaj w-, można oczywiście, jeżeli ktoś robi Google Ads, no to można wybrać kampanię produktową czy kampanię sieci wyszukiwań. E, natomiast no to jest, y, to nie są reklamy na, na YouTube, tylko bardziej reklamy w Google. Tak więc wybieramy sobie tutaj wideo, klikamy sobie dalej, przechodzimy sobie dalej. Oczywiście musicie, musicie mieć wcześniej skonfigurowanego tego całego piksela, e, skonfigurowane zdarzenie. Nazwa kampanii możecie sobie nazwać jak się, jak tylko chcecie. Może to wydawać się dla was tutaj trudno, e, w zrozumieniu tego wszystkiego, natomiast bardzo prosty jest mimo wszystko ten interfejs. Nazwa kampanii nazywacie jak chcecie. Strategia ustalania, e, stawek, no to tutaj możemy sobie zmaksymalizować liczbę konwersji, e, bądź kliknąć docelowy C P A. Natomiast w tym wypadku weźmiemy sobie Maksymalizuj liczbę konwersji, myślę, że to będzie ok. Jeżeli chodzi o budżet, no to tutaj musimy sobie ustawić jakiś budżet dzienny, bądź możemy ustawić budżet na całą kampanię. Ale ja tu po-, polecam tak ustawić jednak budżet dzienny i ustawić go, no nie wiem, sto, dwieście złotych, możecie troszkę mniej, natomiast wiadomo, jeżeli ustawicie sobie sto, dwieście, pochodzi to jeden dzień i będziecie mniej więcej wiedzieli, czy warto z tym działać dalej, czy nie. No jeżeli wydacie takie dwieście złotych na przykład na dzień i zobaczycie, że się nic nie sprzedaje, no to raczej nie ma to sensu, żeby ciągnąć z tym dalej. Data rozpoczęcia, więc tutaj możecie nawet za pięćdziesiąt możecie pójść, tylko tak jak mówię, no nie sprawdzicie tego za szybko, więc czasem warto ustawić więcej na sam początek. Jeżeli chcecie wydawać mniej, bo, bo, bo myślicie, bo jakby czujecie się spokojniej i tak dalej, to, to możecie ustawić te pięćdziesiąt złotych. Data rozpoczęcia, myślę, że datę rozpoczęcia można ustawić tak naprawdę taką samą w tym momencie, nie musicie tego ustawiać na przykład na następny dzień, ale, ale to już, to już jak wy chcecie. Myślę, że mimo wszystko tego samego dnia można to ustawić, szczególnie jak robicie przed dwunastą taką reklamę, no to zdecydowanie możecie to tak ustawić. Lokalizacja, no i teraz jeżeli ja tutaj bardzo często, jeżeli robię w Polsce, to oczywiście Polska i język polski, natomiast jeżeli chcecie robić za granicami kraju na przykład, to możecie oczywiście dać United States, czyli Stany Zjednoczone, ale ja cza-, często jest tak, że ja nie robię tylko do Stanów Zjednoczonych, ale robię głównie do czterech, do pięciu tych krajów największych, gdzie jest taka największa sprzedaż, czyli, czyli na przykład jeszcze Wielka Brytania, jeszcze Australia, Australia i jeszcze do tego wchodzi na przykład Kanada. Tak więc to są takie kraje, gdzie ja bardzo często targetuję cztery, pięć krajów, to czasem daję Niemcy, czasem jeszcze Francję dodaję. To są kraje, gdzie najwięcej takich sprzedaży idzie. Natomiast trzeba pamiętać, żeby tu ustawić jednak ten język angielski, no bo wiadomo, że często jest tak, że niektórzy w tych krajach nie mówią po angielsku, a to jest bez sensu, żeby widzieli naszą reklamę, czy też widzieli naszą stronę, gdzie wszystko jest po angielsku. Jeżeli robicie to w Polsce, prosta sprawa, klikacie Polska. Tutaj, jeżeli chodzi o zasoby reklamowe, no to tutaj mamy takie, czy chcemy, żeby to było na przykład wyświetlane na, na, na takich filmach, które nie są, są o charakterze kontrowersyjnym. Często ustawia się to, to często normalnie ludzie ustawiają to sobie standardowe zasoby reklamowe. Często też testowałem rozszerzone i powodowało to, że jednak kliknięcia były tańsze, były tańsze te koszty reklam, a nie było strasznie jakiegoś ubytku na tych konwersjach, więc często używam to, natomiast na samym początku możecie użyć standardowe, myślę, że to wiele, bardzo dużo się nie różni. Także to, to. Jeżeli chodzi o kolejne jakieś tutaj elementy, no to oczywiście możecie wykluczyć na przykład transmisję wideo na żywo, czy osadzone filmy. Ja raczej tutaj zaznaczam, zostawiam to tak jak jest. Możecie sobie tutaj odznaczyć coś, jeżeli chcecie.
E, Rozszerzenia linków do podstron to tak samo zostawiam jak jest. No i teraz mamy typy grup reklam i tutaj grupy reklam to coś takiego jak zestawy reklam w, na Facebooku, czyli tutaj ustawia się tą całą kampanię, czyli jakichś odbiorców ustawia się i na przykład wiek i tak dalej. Jeżeli chodzi o typ grup reklam, to nie, bierze, nie będziemy brali elastyczne, tylko standardowe, czyli jest to, to typowe wideo, gdzie można je po pięciu sekundach pominąć. Tak więc wybieramy sobie to. Nazwę grupy reklam, oczywiście możemy sobie jakoś to nazwać. Mamy dane demograficzne, czyli możemy wybrać, kogo chcemy stargetować. W kampanii testowej raczej staram się tutaj nic nie odznaczać, niech to będzie bardzo szerokie, sprawdźmy, gdzie coś się sprzedaje. Później można cokolwiek innego pozmieniać. Natomiast jeżeli macie jakiś produkt, który widać, że jest typowo dla kobiet bądź typowo dla mężczyzn, no to oczywiście możecie tutaj odznaczyć i zaznaczyć tylko to, do kogo jest skierowany dany produkt, ale tak to ogólnie raczej szeroko się tutaj targetuje. No i mamy później mamy tutaj odbiorców, czyli dowolna grupa odbiorców, można przeglądnąć grupę odbiorców na podstawie jakichś tam innych kanałów i tak dalej. Tego też raczej nie używam. E, tutaj kluczowym elementem są te słowa kluczowe. Można również wybrać temat, można wybrać temat, czyli tutaj mamy jakieś takie różnego rodzaju zainteresowania, to raczej też jest mało skuteczne. Co czasami robiłem, to miejsca docelowe. Można sobie wybrać na przykład jakiś kanał na YouTube, czy też filmy na YouTube, pod którymi mają się pokazywać nasze, nasze filmy. Czyli jeżeli na przykład wpiszę tutaj kanał na, na YouTube, jeżeli wpiszę kanał na YouTube Marketing Expert, nie wiem, czy w ogóle znajdzie, jeżeli znajdzie, to jeżeli osoba stwierdzi, nie znalazło, no nic, jeżeli osoba stwierdzi, że chce wyświetlać reklamy pod moimi filmami, no to powinna tutaj sobie to zaznaczyć i wtedy te filmy będą się, te reklamy będą pojawi-, pojawiać się pod moimi, pod, w moich filmach, na początku moich filmów. Natomiast najlepszą opcją, wydaje mi się na sam początek, jest, są słowa kluczowe. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli używacie miejsc docelowych, czyli wybieracie na przykład wideo, pod którymi chcecie, żeby pokazywały się wasze filmy, wasze reklama, to wybierzcie tak z pięćdziesiąt tych filmów, ponieważ żeby miał gdzie YouTube dawać te reklamy, bo inaczej będzie to bardzo mało skuteczne. Aby znaleźć słowa kluczowe, które będą nam potrzebne do tego, żeby stargetować je tutaj i pod tymi słowami kluczowymi będą pokazywać się nasze reklamy, to należy skorzystać z narzędzi ustawień i tutaj mamy planer słów kluczowych, tak więc z tego narzędzia w tym momencie skorzystamy. Jest to narzędzie, które bardzo jest przydatne w, w tym momencie, nie tylko do robienia reklam, bo można tutaj sprawdzić różnego rodzaju trendy czy ilość wyszukiwanych haseł, choćby do robienia S E O, więc kliknijmy sobie tutaj poznaj nowe słowa kluczowe i powiedzmy, że chcemy sprzedawać jakiś wózek dziecięcy, niech to będzie sklep z wózkami, tak więc wystarczy, że sobie tutaj wpiszemy wózek dziecięcy i damy, oczywiście w zależności gdzie to chcecie robić, jeżeli chcecie to robić za granicą, to musicie to napisać po angielsku i wybrać tutaj e, oczywiście Stany Zjednoczone na przykład, czy tam inne kraje, do których chcecie to działać.
No i mamy tutaj kilka wyszukiwań, mamy wózek dziecięcy, jest kilka słów kluczowych, które są wyszukiwane przez osoby, e, które szukają właśnie wózka dziecięcego i różnego rodzaju podobne. Na ten moment nie skupiałbym się na konkurencji, nie skupiałbym się na stawkach i tak dalej. Bardziej chciałbym tutaj odnaleźć słowo kluczowe, które totalnie, jeżeli sprzedajemy wózek, to żeby to słowo kluczowe właśnie wiązało się dokładnie z tym wózkiem i miało jak największą średnią miesięczną liczbę wyszukiwań. Więc w tym wypadku na pewno wózek dziecięcy jest idealnym hasłem. Przechodzimy i możemy sobie tutaj wkleić to hasło. Kolejne jest wózki dziecięce, to również jest hasło, które jest najczęściej tutaj wyszukiwane i związane z naszym produktem. Mamy również wozek dziecięcy bez y, znaków specjalnych. To również jest coś, co jest tutaj dobrze wyszukiwane. Możemy również znaleźć na przykład jakiś wózek niemowlęcy, jeżeli tak jest, wózek dziecięcy, tu mamy jakieś kolejne. Natomiast to już chyba bardzo się nie różni, ale mamy wózek niemowlęcy, również możemy sobie tutaj wrzucić. Tak więc nie potrzeba nam nie wiem jak dużo tych słów kluczowych, ważne, żeby były najczęściej wyszukiwane i były związane z tym naszym, z naszym produktem, który sprzedajemy. W tym momencie widać, że mamy możliwość dotarcia, mamy tutaj możliwość wyświetleń dwieście dziesięć tysięcy, więc jest to jak najbardziej dobra liczba, możemy na tym poprzestać. Jeżeli na przykład do, dobrze tutaj nie byłoby za dużo wyświetleń, to, to powinniśmy dodać jakieś inne słowa kluczowe, które również są często wyszukiwane, a które są związane z naszym produktem. Tak więc na ten moment wystarczy te kilka słów kluczowych. No i przechodzimy do tego w sumie ostatniego elementu w tworzeniu kampanii. Musimy wyszukać nasz film lub wkleić U R L z YouTube'a. Tak więc ja sobie tutaj wpiszę jako jakiś film wyszukam, czyli na przykład Marketing Expert, może coś się pojawi pod tym hasłem. Nie widzę, żeby się pojawiały moje filmy, natomiast weźmy sobie jakiś tutaj inny film. W ten sposób dodaje się tą reklamę, którą chcecie użyć, więc na początku możecie wrzucić to na swój kanał na YouTube jako film nawet niepubliczny, a później podać tutaj link, no i on tutaj się będzie pokazywał jako ta reklama. Jest to reklama InStream możliwa do pominięcia, o to nam chodzi. Tutaj wpisujemy ten nasz link, czyli link do naszego produktu. Niech to będzie marketing expert kropka p l na razie. Wyświetlany U R L, możecie to zmienić jaki chcecie, jeżeli chcecie coś tutaj zmienić, żeby było to jakoś inaczej, no to możecie sobie tutaj coś zmienić. W tym wypadku niech to zostanie tak jak jest. Na przykład jeżeli chcecie widzieć, że, że ten produkt, na przykład żeby tu pisała nazwa tego produktu czy coś takiego, możecie sobie to możecie sobie tutaj napisać, a, a osoby i tak przejdą na ten link, który macie tutaj wyżej. Wezwanie do działania, no to najczęściej shop it now albo shop now czy coś takiego. Kup teraz na przykład możecie, jeżeli to robicie po polsku, to niech to będzie napis kup teraz. Nagłówek to może być wózek numer jeden w Polsce, czy coś takiego. Niech to będzie tak. I mamy tutaj opcję adresów U R L reklamy, to tutaj jeżeli chodzi o śledzenie, to, to nie musicie tego wypełniać. No i tu mamy banery towarzyszące. Możemy sobie nazwać tą reklamę, jak chcecie, możecie ją nazwać. No i w tym momencie, niech to będzie Marketing Expert, no i w tym momencie taka reklama może zostać przez Was opublikowana. Możecie również zobaczyć, jak to wygląda, czy na komputerze, czy na telefonie. Tak więc tak będzie wyglądała Wasza reklama. Możecie również skopiować link, no i sprawdzić, jak to, jak to będzie działało. Utwórz kampanię, e, wpisz krótszy nagłówek, aha, bo pominąłem wózek numer jeden, niech to będzie utwórz kampanię. Co lubię robić w momencie testowania, to to, żeby powielić jednak e, jeszcze ze dwa razy to wideo i sprawdzić różnego rodzaju inne e, pięciosekundowe urywki, te początkowe, czyli ten same wideo wszędzie, tylko pięć pierwszych sekund zamienione i dane cokolwiek innego, żeby sprawdzić, która będzie najlepiej sobie tutaj działać. No i w momencie, kiedy będziemy widzieli jakiekolwiek rezultaty, będziemy mogli zobaczyć, która reklama działa najlepiej i usunąć te, które nie działają i zostawić tą, która działa. I tak samo możemy zrobić ze słowami kluczowymi. W momencie, kiedy zobaczymy, z których, które tutaj słowa kluczowe działają najlepiej, są najtańsze i tak dalej, najtańszy jest ten koszt konwersji na przykład, czy z których idą najwięcej konwersji, no to możemy sobie te na przykład powyłączać, czyli klikamy wstrzymaj, wstrzymaj, a zostawiamy tylko te, które nam najlepiej działają, więc mniej więcej jeżeli chodzi o reklamę na, na Google, to tak to wygląda. Jeżeli chcielibyście film na temat jakiegoś skalowania, ponieważ to też da się zrobić, tutaj można budżet dzienny na przykład podnieść, czy budżet na jakieś słowo kluczowe podnieść i tak dalej, to również mogę coś takiego nagrać. Jeżeli chodzi ogólnie o Google Ads, to jest troszkę, jest tak, że niekoniecznie bardzo szybko są wyniki, znaczy one są wyniki, ale nie są tak duże jak na Facebooku. Nie można tego tak wyskalować jak na Facebooku, że jednego dnia jest kilka zakupów, ale wyskalujemy i gdzieś będzie ich naprawdę bardzo dużo. Natomiast co jest fajne w Google Ads, to to, że są te zakupy stałe, bo na Facebooku jest tak, że jednego dnia mogło być, może być pięć zakupów, następnego może być zero, kolejnego jeden i tak nie jest to takie stabilne. Natomiast jeżeli chodzi o Google Ads, no to tutaj raczej jeżeli mamy te pięć zakupów dziennie, to będę, będzie to taka stała liczba, oczywiście może się tam różnić trzy, cztery, ale zazwyczaj będzie to stała liczba, więc to jest plus, jeżeli chodzi o Google Ads i są one takie naprawdę stałe, zawsze możemy przewidzieć, jakie tutaj będziemy mieli z tego zyski. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do zadawania ich w komentarzu. Jeżeli film o tej tematyce Ci się podoba, to zostaw jakiegoś lajka i słyszymy się następnym razem.